Siema, tutaj Złomnik. Znowu jestem na torach kolejowych. Jak to się dzieje, że gdzie bym nie zaczął kręcić, to skończę i tak na torach kolejowych. No ale dobra, nieważne. Najważniejsze, że dzisiaj idziemy zapolować sobie na krokodyla. Saaby to najlepsze auta na świecie. Wszystkie inne marki produkują śmieć. A Saab już nie produkuje, bo nie istnieje. Tak w ogóle to jest ulica Meblowa w Warszawie. Jest jeszcze bardzo dużo nieodkrytych, fajnych miejsc w Warszawie, gdzie jeszcze Was zabiorę z moimi filmami. A jak sobie chcecie ich więcej, to moja książka Paskudnik Warszawski jest dalej do kupienia na paskudnik.com. A tymczasem już się zbliżam do tego oto produktu trolli z Trollhättan. Teraz trolle są strasznie w modzie, że trolują. Kiedyś trolle robiły samochody, a teraz trolle siedzą w internecie i... No więc to jest Saab 900, to znaczy to jest wersja Saaba 99 rozwojowa, nazwali ją 900, bo tak naprawdę oryginalnie ten samochód pod nazwą Saab 99 zaprojektowany przez Sixtena Sassona, uwielbiam to nazwisko Sixten Sasson, jest takie szwedzkie. Debiutował w roku 67 i wytrwał do 78, kiedy właśnie zastąpił go model 900, który był zbudowany zasadniczo według tej samej koncepcji, tylko że miał dłuższy przód i ogólnie był nowocześniejszy. Saab 900 w moich filmach dołącza do kolekcji playlista samochodów nazwanych od zwierząt, bo to jest oczywiście krokodyl. To dlatego, że ma ten taki płaski pysk, długą maskę. Oprócz tego w moich filmach już był mrówkojad, to był Passat B2, była kaczka, czyli Mercedes Camper, no i był, a nie, czekajcie, Baleron to nie zwierzę, znaczy byłe zwierzę w sumie. No i był Hyundai Pony, czyli kucyk, więc mamy już krokodyla, szczupaka, mrówkojada, kucyka, kaczkę, wszystko jest. Przejdźmy może jednak do części technicznej modelu 900. Dobrze, no więc Saab 900 jest samochodem, który jest ogólnie dosyć dziwny konstrukcyjnie. Właściwie nie jestem sobie w stanie innej marki samochodu znaleźć, który miałby takie rozwiązanie układu napędowego, jakie miał Saab i to w 99 i 900 też. Ponieważ chodzi o to, że ten samochód ma silnik nad przednią osią, w dodatku pochylony, skrzynia biegów znajduje się pod silnikiem, napęd idzie na przód z tej skrzyni, ale te rzeczy obydwie, czyli skrzynia i silnik, mają osobny układ smarowania. W angielskich samochodach, gdzie też skrzynia biegów była dokręcona pod silnikiem, układ smarowania był wspólny, tak samo było w autach francuskich z silnikiem typu leżak. A w Saabie, owszem, jest tak, że jest jedno na drugim, jest taka kanapeczka, ale układ smarowania jest osobny. No, dobra, dość tego czczego gadania, teraz będziemy otwierali maskę. Już samo otwieranie maski w tym samochodzie nam zdradza, że jest to samochód naprawdę dziwny i wyjątkowy. Zaczyna się normalnie od ciągnięcia za tę dźwigienkę tutaj, potem się maska troszkę tak unosi. Następnie trzeba tutaj pójść i zwolnić blokadkę, która jest w tym miejscu i pociągnąć ją delikatnie do siebie. I wtedy trzeba tę maskę zrobić tak, a potem trzeba ją zrobić, uważajcie jeszcze sobie, Tak. I teraz mamy dostęp fantastyczny do silnika. I teraz co się tutaj pod tą maską dzieje? No więc siedzi sobie tutaj duży, wielkościowo wielki silnik Saaba serii H. Początkowo to była seria B, potem to była seria H, nie ma to znaczenia. To wszystko są silniki konstrukcji Triumpha angielskie, tylko zmodernizowane przez Saaba, które są w dość nietypowy sposób położone pod kątem 45 stopni. Nietypowość ich również polega na tym, że rozrząd jest tutaj z tyłu, łańcuchowy, a sprzęgło jest tutaj z przodu, czyli stąd napęd idzie tam na dół do skrzyni różnymi tam kołami zębatymi i dopiero z tej skrzyni będącej pod silnikiem on wychodzi tutaj nam na boki do przednich kół. To jest naprawdę dosyć dziwne oraz nie tylko jest dziwne, ale jest też problematyczne pod pewnymi względami. No i tych silników Saaba tutaj pod maską było kilka, jak nie kilkanaście rodzajów. Było 2.0 ośmiozaworowy zwykły. To jest właśnie taki dokładnie silnik, w dodatku z gaźnikiem 99 koni. Był 16-zaworowy, był turbo z małym ciśnieniem doładowania, był turbo z dużym ciśnieniem doładowania. Na rynek amerykański był nawet silnik o powiększonej pojemności 2.1. Także tych silników tutaj w Saabie 900 stosowano naprawdę bardzo wiele rodzajów. No i przede wszystkim był ten samochód znany z tego, że po raz pierwszy z dużym sukcesem rynkowym wprowadzono w aucie osobowym turbodoładowanie. Oczywiście turbo się pojawiało wcześniej w samochodach, w jakimś Oldsmobilu, w BMW 2002 i tak dalej. Było turbo, ale tutaj to turbo jakby trafiło pod strzechy, także Saab jest w pewnym sensie pionierem turbodoładowania w autach osobowych na dużą skalę. Tu jest gaźnik, na którym jest napisane British Made Solex. Ja nie wiem, ja bym się nie chwalił, że coś jest British Made, jeżeli chodzi o motoryzację, to jest raczej powód do wstydu niż do chwalenia się. No dobra, jest gaźnik. Te późniejsze z wtryskiem Boscha były o wiele lepsze, o wiele mocniejsze silniki i ogólnie im późniejszy Saab 900, tym lepszy. Jednym z ciekawych rozwiązań w tym samochodzie był czujnik spalania stukowego APC, Automatic Performance Control w wersjach turbo, który jakby słuchał, czy w silniku dochodzi do spalania stukowego w cylindrze. Jeżeli usłyszał spalanie stukowe, w cudzysłowie usłyszał, no to tam puszczał doładowanie przez wastegate, żeby to ciśnienie doładowania zmniejszyć. Bardzo fajne rozwiązanie, akustyczny czujnik APC. Tutaj jest na przykład OBD. Auto z 85 roku ma normalnie wtyczkę OBD. Ale jeszcze jest takie fajne, klasyczne, bo na przykład ma jeszcze skrzynkę bezpieczników z opisami w języku szwedzkim. Jak sobie tu spojrzymy, mamy na przykład Varningsblick, jakieś Elba Kruta, Bränsle, Pump i tak dalej. Wszystko jest po szwedzku. To mi się kojarzy właśnie z tym, jak byłem teraz w Szwecji i tam też wszystko jest po szwedzku. Nie jest tak wcale, że wszystko jest po angielsku w Szwecji opisane, tylko większość napisów jest tylko po szwedzku, bez wersji angielskiej. Dobrze, proszę Państwa, teraz zamykamy maskę Saaba. Uznajemy, że omówiliśmy układ napędowy. Oczywiście pobieżnie, jak chcecie prawdziwej wiedzy o Saabie, to sobie książkę kupcie, a nie oglądajcie moje filmy. Bardzo ostrożnie zamykamy tę maskę, bo jest bardzo duża, ogromna. Jeden z większych elementów blacharskich, jakie widziałem. Podobnie też było zresztą w BMW 2002 właśnie tym E10, że maska była taka ogromna i zachodziła na boki.
No więc teraz chciałem powiedzieć parę słów o stylistyce tego samochodu, bo wiele osób uznaje, że Saab ogólnie 900 to jest taki w miarę paskudny samochód, on jest taki, wygląda trochę jak but i tak dalej, wielu osobom się nie podoba. Ale tutaj chodziło o to, że po pierwsze nawiązania do samolotów, stąd ta bardzo mocno wyokrąglona przednia szyba, która miała sprawiać, że kierowca ma 100% widoczności na boki, czy 180 stopni widoczności na boki i nie ma żadnych martwych punktów. A po drugie auto musiało być bardzo proste, miało płaską podłogę i tak dalej, więc jakby możliwości tej małej fabryki w Trollhättan i możliwości projektowe nie pozwalały na stworzenie auta bardziej skomplikowanego. No, tutaj na tylnej lampie widzimy logo Valmet. To jest francuska, to jest fińska firma, która montowała również Saaba 900, bo Saaba 900 produkowano w trzech miejscach. To jest w Trollhättan, tutaj polecam mój film z Trollhättan, który niedawno był, w Malmö przez krótki czas, no i właśnie w Finlandii, w Uusikaupunki, nie wiem jak to się wymawia, montowano, produkowano również 900. I to także w bardzo nietypowej wersji 900 CD, czyli w wersji z wydłużonym rozstawem osi. Takiego auta w życiu nie widziałem na żywo, to musi być coś wyjątkowego. Natomiast jednego nie można odmówić Saabowi 900. To jest wyboru wersji nadwozia. Ten samochód miał 5 wersji nadwozia. Każdy sobie powie, no Saab to Saab, no a jakie mam wersje? 5 różnych. Był hatchback trzydrzwiowy, to jest hatchback trzydrzwiowy, nazywany wtedy kombi coupé. No bo niby, że jest coupé, ale drzwi tylne bagażnika się otwierają jak w kombi. To też było w wersji pięciodrzwiowej. Był sedan dwudrzwiowy i czterodrzwiowy oraz był kabriolet, najrzadszy, bo zrobili go tylko 49 tysięcy sztuk. A ogólnie tych Saabów w latach 78-94 natłukli prawie 910 tysięcy egzemplarzy. Najczęściej właśnie w wersji hatchback. I to jeszcze były czasy, że ludzie z jakiegoś powodu lubili trzydrzwiowe wersje dużych hatchbacków. Nie wiem dlaczego, to dziwne, ale pokażę wam teraz bagażnik. Teraz patrzcie na bagażnik. To jest rok 1978, znaczy to jest akurat 85, pierwsza seria, ale nie chodzi o to, chodzi o ten design. Chodzi o to, że tu jest ogromna klapa bagażnika z bardzo wielką szybą, z ogromną półeczką. Dzisiaj to byłaby roleta pewnie, a nie półeczka. O, przepraszam, spadł parasol, a to jest klubowy parasol Saaba, ale zepsułem. A dobra, porażka, nieważne, czy potem wytnie. W każdym razie co chciałem pokazać, to to, że już w 78 roku Saab wpadł na to, nawet wcześniej, ale nieważne, wpadł na to, że ta część tutaj między lampami też może się otwierać, dając lepszy dostęp do bagażnika i mimo tego sztywność samochodu będzie nadal zachowana. To jest super w tym aucie. Auto jest niezwykle praktyczne, a przy okazji jest proste blacharsko i to jest jego wielka zaleta, chociaż gnije. Jak się zamyka bagażnik, to trzeba wziąć za antenkę, druga osoba musi wziąć za antenkę, odciągnąć ją, żeby na pewno klapa bagażnika nie zawadziła o antenkę. Patrzcie, jak oni to Wymyślili. I jednym z miejsc, gdzie Saab zaczyna gnić niestety, są te oto wloty powietrza do bagażnika. One właściwie nie wiem za bardzo po co są, no, do chłodzenia bagażnika czy o co chodzi. W każdym razie tamtędy też wpada woda, zbiera się tam w dalszych częściach tej kieszeni metalowej i zaczyna auto w tym miejscu korodować. Ale ten akurat egzemplarz, który przyjechał do Polski ze Szwecji już z 7 lat temu, miał po prostu robioną blacharkę już kiedyś, więc prezentuje się wspaniale. A tak w ogóle to ten błękitny kolor to jest jego niezwykły wyróżnik, ponieważ ten kolor szedł w ofercie tylko przez 2 lata, a potem został zarzucony. A tutaj dodatkowo jeszcze mamy kolor, który odpowiada wnętrzu i zewnętrzu, czyli wnętrze jest również błękitne i zaraz Wam to pokażę. A tutaj mamy logo 5 Speed, czyli pięciobiegowy. Saaby 900 bardzo szybko zyskały pięciobiegową skrzynię, tylko pierwsze wczesne były czterobiegowe, ale to jest wielka rzadkość, były też trzybiegowe automaty. No ten, jak większość z nich, jest już pięciobiegowy. Idziemy do środka. Idę sobie teraz wsiąść do środka i poczuć się jak pilot samolotu, no bo oczywiście Saab się musi kojarzyć z pilotowaniem samolotu i o to też chodziło w całym tym kokpicie tego samochodu, żeby on tak otaczał kierowcę jak kokpit samolotu. I jak go projektowali, to kombinowali w taki sposób, żeby wszystkie kontrolki, wszystkie przyciski i urządzenia, których używa kierowca podczas jazdy, były jak najbliżej jego i żeby mógł je obsługiwać właściwie bez odrywania rąk od kierownicy. Tak rzeczywiście tutaj jest. Ja mogę trzymać łapę na kierownicy i pogłośnić radio jednocześnie, albo mogę trzymać łapę na kierownicy i włączyć awaryjne jednocześnie. Wszystko jest super blisko kierowcy. Brutalną prostotę Saaba obnażają już boczki drzwiowe, które mają na przykład tak. Śruby mocujące są po wierzchu. Zamiast takiego ładnego podłokietnika jest po prostu kawałek skóry tutaj, czy plastiku, żeby ciągnąć za to. Klamka też jest niezwykle uproszczona w takiej postaci. A jeszcze bardziej uproszczoną rzeczą tutaj jest korbka do otwierania szyby, która jest bardzo mała, bardzo krótka i ma dosyć dziwne przełożenie, które wymaga od kierowcy korbowania nią z dużą siłą. To jest naprawdę dla silnych ludzi. W dodatku ten wóz też nie ma wspomagania, także to jest naprawdę auto dla barczystych, rosłych Szwedów. No dobrze, chodźmy w takim razie teraz do wnętrza. Zobaczmy sobie całą tę deskę rozdzielczą. Jest super. Tunel środkowy tutaj jest, ale jest bardzo zredukowany i nie ma żadnej konsoli środkowej kompletnie. Jest tylko tutaj taki panel w tym miejscu na desce, ale ta deska nigdzie tam dalej do dołu już nie schodzi. Tu jest naklejka po szwedzku, jak zapinać pasy, której kompletnie nie rozumiem. Ingen mat, nej dricker, ryckning, förbjuden endast. Nie wiem, co to znaczy. To znaczy pewnie, że trzeba jeździć w pasach bezpieczeństwa. No oczywiste raczej. Natomiast bardzo ciekawym elementem jest tutaj ta dziura, właściwie te dwie dziury. O co z nimi chodzi? Mianowicie poprzedni właściciel tego samochodu w Szwecji zamontował sobie w tym miejscu silniczek z rolką, która ciągnęła za korbkę i to była elektryczna szyba manualna. Był osobny silniczek do tego, żeby kręciło tą korbą i opuszczało szybę. Fantastyczne rozwiązanie, niestety się nie zachowało. Szkoda, ktoś to wymontował. Oczywiście stacyjka wzorem samolotowym się znajduje na tunelu środkowym, którego właściwie nie ma.
A powyżej tego znajduje się ogromne cięgno ssania z napisem choke, czyli ssanie. A tutaj są przyciski do podgrzewania foteli, ponieważ nawet najbiedniejsze Saab 900 miały zawsze grzanie tyłka, żeby w tej Szwecji, gdzie jest stale zimno i pada i zimno i pada na to miejsce na północy Europy, było jednak w tyłek ciepło. Tu jest popielniczka, która jest bardzo ładnie zaprojektowana i spójrzcie, że ona się otwiera tak samo, jak się otwiera maska. Zobaczcie, najpierw się opuszcza, potem się odsuwa. Rewelacyjnie to jest wymyślone, ale moim ulubionym detalem w tym samochodzie jest guzik z napisem Extra. I teraz po cholerę jest ten guzik z napisem Extra? Otóż jest on po to, że był to przycisk, który w Volkswagenie na przykład byłby po prostu zaślepką, a tutaj jest to gotowy przycisk, pod który można sobie podłączyć coś aftermarketowego, na przykład halogeny. Saab to montował, żeby właściciele Saabów sobie mogli potem je upgrade'ować, dodać sobie wyposażenie i mieli gotowy przycisk do jego włączania, żeby sobie nie psuli deski rozdzielczej dodatkowymi guzikami, chociaż oczywiście akurat to jest bardzo biedna wersja, więc ma też i tutaj zaślepki. Jak się odpali zapłon, to nam się zaświeca na czerwono fasten belts, czyli zapnij pasy, bo musi być bezpiecznie. No i oczywiście Saab to jest fajny samochód dla ludzi, którzy jeżdżą klasykami ze swoimi dziećmi, ponieważ nawet ten samochód z roku 85 ma z tyłu normalne pasy bezwładnościowe dla pasażerów i to jest rewelacja. Dobrze, idziemy teraz usiąść za samym sobą. Bez tej naklejki i bez breloczka Remove Before Flight nie ma żadnego Saaba. Bez tego po prostu Saab nie jeździ. Spójrzcie na drzwi tego samochodu. To jest ciekawostka, bo kiedyś to było dziwne, nietypowe, że drzwi zachodziły bardzo głęboko na próg. Tutaj jakby jest element taki spodni tych drzwi, podprogowy. I tutaj się otwierają drzwi razem z progiem, dzięki czemu w samochodzie nie ma właściwie w ogóle tego progu wyjściowego, który jest popularny w autach z lat 70., 80. europejskich innych. W tej chwili to jest norma. W tej chwili większość nowoczesnych SUV-ów, zwłaszcza, ma właśnie drzwi zachodzące też dolną częścią na próg, ale Saab był pionierem tego rozwiązania. Dobrze, czas na test siadania za samym sobą. To jest oczywiście wersja trudniejsza, bo jest to wersja trzydrzwiowa, więc trzeba zacząć sobie oczywiście od otwarcia drzwi i uniesienia fotela, który się nam tutaj kładzie w ten sposób. Jezu, jak tu czysto, aż żal wsiadać. No dobra, wsiadamy. Tu jest fajnie, bo to jest taka dźwigienka, a z tyłu na tej dźwigience jest kulka i za tę kulkę ciągniemy siedząc z tyłu, żeby sobie odchylić w ten sposób oparcie. Jestem trochę za wielki na to, ale dam radę. Ciach, pach, cyk, fik. Ależ tu jest mięciutko. Teraz się muszę przemieścić, prześlimakować tutaj na lewą stronę, żeby sam za sobą usiąść. I proszę bardzo, siedzę sobie i jest całkiem nieźle. Na kolana mam może nie aż tak dużo miejsca, trochę kopię w ten fotel, ale daję radę. Na głowę jest bardzo dużo miejsca mimo tej wielkiej czapki, także mógłbym tutaj spokojnie jechać sobie z tyłu. Fajny bardzo jest widok do przodu przez tę wielką szybę, rewelacja. No i jeszcze ten zagłóweczek taki nieregulowany, mięciutki tutaj przede mną. Mogę sobie go głaskać, bo jest taki fajny, przyjemny. Ogólnie zdecydowanie bardzo dobrze, 9 na 10, no może 8,5.
Dobra, czas na jeżdżenie krokodylem. Ujeżdżanie krokodyla, można powiedzieć. Można powiedzieć, jestem pogromcą krokodyli w tym momencie. No jest jaki czerstwy tekst, rany boskie, kto w ogóle by chciał tego słuchać. A, oczywiście sięgnąłem tutaj, tak nie wiadomo dlaczego nie ma kluczyka. Dobra, kluczyk jest tutaj oczywiście. Sprzęgiełko, cyk. Cyk i odpala. Jak ładnie odpala. Bardzo przyjemnie. Oczywiście ja teraz chwalę tego Saaba, wiadomo, ale to bynajmniej nie jest tak, że Saab 900 nie ma żadnych wad. Saab 900 ma parę wad, a jedną z nich jest skrzynia biegów, która ogólnie pracuje w trudnych warunkach i jest jej gorąco dosyć i wrzucanie wstecznego biegu jest dosyć utrudnione w tym samochodzie. Dobrze, jak wchodzą wszystkie biegi do przodu bez problemu, a to, że czasem wsteczny nie chce wejść, to po prostu jest z gatunku ten typ tak ma. O, i cyk, jedyneczka. Rzeczywiście tutaj kolega, który mi go pożyczył, mówi, dziwnie chodzi ta skrzynia. Faktycznie, nie tylko dziwnie chodzi skrzynia, ale też auto jest mało zwrotne. Albo po prostu ja się boję nim manewrować, a może po prostu nie mam tyle siły w łapie, bo jednak bez wspomagania dużym autem manewrować wcale nie jest tak prosto. Dobra, lećmy Saabem. Zjedzmy tę żabę. Niesamowity jest ten widok przez przednią szybę. Jak tutaj siedzę i patrzę przed siebie i nie widzę w ogóle słupków bocznych, jakby mój wzrok je wycina, to ten efekt, ten widok, to wrażenie jest naprawdę, naprawdę niezwykłe. To jest znak stop, ciekawostka taka. Ale okej, jest znak stop, to stoję. W większości samochodów nowoczesnych, jak wsiadam, to ten słupek boczny idzie mi gdzieś tutaj i ja nie mogę go w ogóle wyciągnąć z linii swojego wzroku. On jest jakby nie do pominięcia. A w tym Saabie siedzę i faktycznie mam 180 stopni przed siebie widoczności. Niesamowita sprawa. Podobnie jak Volvo stare, taki Saab, no to jest względnie nudny, no bo nie ma tylnego napędu, nie ma bardzo dużo mocy, nie ma jakiegoś szokująco brzmiącego silnika i tak dalej. No taki samochód do jeżdżenia. Natomiast one mają taką o tyle fajną zaletę, że to jest wóz klasyczny, którym można naprawdę sobie pojeździć w sezonie na co dzień i pojechać nim z dziećmi, i pojechać nim na wycieczkę. I on się raczej nie zepsuje, bo to jednak było dosyć solidne. Może właśnie z wyjątkiem tych skrzyń biegów, ale może elektryki troszkę, może trochę opadała podsufitka, jak to piszą w poradnikach, ale ogólnie to jest po prostu auto, gdzie człowiek wsiada, jeździ i jest zadowolony. Ja bardzo doceniam ten samochód, że on jest taki niekorporacyjny, że no nie ma tego przejazdu. Zamknięty. A to było tam, okej. Że oni się tak do końca trzymali tego, żeby robić po swojemu. Że owszem, potem weszło to General Motors i już potem te Saaby to były po prostu auta General Motors zrebrandowane, ale jeszcze w 900 to ten Saab się tak trzymał tej koncepcji, żeby robić wszystko własnym sumptem, według własnego pomysłu, rozeznania i tak dalej, kombinować po swojemu, a nie brać gotowe rozwiązania i kopiować innych. I to było w sumie super i dlatego powstała oczywiście subkultura sabiarzy i dlatego te auta wybierali być może właśnie przedstawiciele tak zwanych wolnych zawodów. W tej chwili to już raczej nie stomatolodzy jeżdżą Saabami, nie architekci, nie prawnicy, tylko po prostu ludzie, których nie stać na inny wóz. Mówię o tych takich Saabach po 2000 roku. A jeżeli chodzi o klasyki, to ta scena tych klasyków sabowych jest rzeczywiście całkiem silna i o dziwo nadal, jeszcze raz. I o dziwo nadal się da utrzymać ten samochód w sprawności, nadal są do tego części, to nadal się da normalnie użytkować. Trzeba się tylko przyzwyczaić, że sabiarze są charakterystyczni, nietypowi i niecodzienni. Brać na to poprawkę, a sam samochód oceniam zaskakująco dobrze. Myślałem, że się będę z niego nabijał, a on jest po prostu bardzo fajny do jeżdżenia, taki zwykły, dobry, uczciwy klasyk. I to już wszystko, co chciałem Wam powiedzieć o Saabie 900. Dzięki, że obejrzeliście. Zapraszam na sklep.zlomnik.pl oraz zlomnik.nara. Dobra, zabieram Was jeszcze już nie Saabem, bo człowiek już musiał jechać na ulicę Gwarków w Warszawie. Jest to naprawdę bardzo brzydka ulica, uwielbiam brzydkie ulice. I ogólnie ta ulica Gwarków jest zastawiona na grubo samochodami, <laughs> jednym obok drugiego, od dawna bardzo nieużytkowanymi, jak zresztą widać tutaj. Polecam zwłaszcza tę beczkę, tutaj jest wspaniała. Co tu się w ogóle dzieje? Ona kiedyś była przejezdna w stronę ulicy chyba Zabranieckiej, a w tej chwili już nie jest przejezdna w ogóle. Nawierzchnia jej jest dramatyczna. Dojedziemy sobie do ulicy Matecznik. To jest świetna ulica Matecznik, bardzo ładną ma nazwę. I tam już zawrócimy.